No i siemano. Witajcie w kolejnym odcinku z serii Ogrodnik wieczorową porą. No i tak, ciekawe czy zgadniecie, co będzie dzisiaj na tapecie. No, napiszcie, czy zgadliście. Mamy tak, trzy beczuszki, trzy takie, jakby to powiedzieć, zasuwy i trzy takie lejki, blachy takie wygięte w lejek. I to będzie, jak gdyby to powiedzieć, złączone w jedną całość. Jeszcze brakuje takich rurek. No, także nie trudno się chyba domyślić. Będzie to coś tak w rodzaju No i siemano. Nowy dzień i stara robota. Także co, dzisiaj pogoda fajna, ale powiem wam, że już mnie nie chcę tego trzymać znowu, bo chcę to po prostu skończyć, już mieć z tym yy, spokój, bo powiem wam, że to już to już nie wiem ile ten projekt, chyba z dwa lata tutaj u mnie yy, tak mi to się działo w głowie i powiem wam, że no nie było dnia, żebym o tym nie myślał, żeby to w końcu się za to zabrać i to skończyć, także yy, chcę sobie to zrobić, dokończyć, omalować i żeby już mieć yy, taki powiedzmy psychiczny spokój, że, że już to zrobiłem. Yy, no i co, ostatnio sobie to wyspawałem yy, docelowo, tak jak to ma być. No tu nie wiem, czy pokazywałem, czy nie. Idą teraz te zasuwy, po prostu te łopaty tutaj wchodzą w to. No i to nam działa jako zasuwka. Tak to tutaj w środku wyszło. Nie obcinałem tego, jak gdyby to powiedzieć, do końca, bo tu i tak zboże wyleci. Także nie będzie z tym problemu. No te zasuwy nie wiem, czy mówiłem, czy nie. Yy, aha, no i co, już się za to właśnie tak zabierałem, zabierałem, ale nie miałem właśnie tych, tych zasuw. Yy, a nie chciało mi się jakoś tutaj już rzeźbić, kombinować. I co, powiem wam, że kiedyś jestem na złomie właśnie na naszym lokalnym. Patrzę, takie kurczę coś leży, no. Na początku tak za bardzo mówię, do czego by mi to było potrzebne? Ale później skojarzyłem, że to będzie idealna zasuwa właśnie do, do tych moich silosów. No i tak wziąłem dwa i bo trzeciego za, za nic w świecie nie mogłem znaleźć. I dopiero za, za kilka dni sobie podeszłem, podszedłem i, i było trzecie. Także fajnie się udało nawet. Yy, trafiło się jak ślepej kurze ziarno, takie fajne zasuwy. Też by można było wykonać, to nie jest tam skomplikowane, no ale wiecie, jak mam rzeźbić tutaj dwie godziny czasu zmarnować, to po, po pięć kilo ważyła jedna, także nawet przyzwoicie. No i dobra, dzisiaj się zabieramy za, za, jakieś, yy, za jakąś podstawę. I tak myślałem, tutaj mam przy okazji, miałem z rur, z rur robić, ale tutaj sobie też właśnie stało krzak, w krzakach chyba z dziesięć lat już. Przywiozłem sobie taką mas-, maszynę specjalistyczną. To było do <laughs> zrobione na szybko. Do, do czego? Do stawiania tuneli.
Znaczy do stawiania, takie było, ale rusztowanie mobilne. Bo jak stawiałem te, te tunele zblokowane na truskawkę, to już truskawka rosła i dopiero montowaliśmy te tunele. I żeby nie jeździć tam y, ciężkim sprzętem czy czymś po tych zagonach, to po prostu zrobi-, zrobiliśmy takie ustrojstwo i ono fajnie tutaj między rządki trafiało, te dwa koła i tam to trzecie y, też między środkiem rządka szło i, i tak się to tam składało z takiego <laughs> rusztowania. No, ale teraz to już jest w zasadzie tam niepotrzebne. Także sobie to jakoś rozbebeszę. I powiem wam, że myślałem właśnie te elementy, to jest kratownica taka też yy, z tunel foliowego, wykorzystać, jak gdyby to powiedzieć, przepraszam, yy, na dół, czyli jakby jaką, jako taką podstawę pod te beczki i do tego dopiero jakieś yy, nogi od spodu. Bo szczerze myślałem to troszeczkę jeszcze inaczej zrobić, ale myślę, że to też będzie niegłupie rozwiązanie. Także chyba tak to sobie zrobimy. Dobra. Ja się zabieram yy, za wycięcie tego i, i będziemy coś tam rzeźbić. No i dobra, tak to wstępnie przyspawałem. No, jednak sobie wyciąłem tą kratownicę z tego mojego Papa Mobile. Tyle zostało. Koła może się jeszcze przydadzą do czegoś, a to na złom. Także poszatkowane. No a z tych rur może jeszcze coś, jakieś nogi sobie wyrzeźbię. Zobaczymy, na razie tego nie wyrzucam. Yy, no, ta kratownica będzie tutaj jako taka, ja wiem, główna rama. Myślę, że to spokojnie wytrzyma. I co, zastanawiam się jeszcze, czy tutaj nie dać jakiegoś jeszcze, jakiejś poprzeczki. Co o tym myślicie? W sumie nie byłby to taki głupi pomysł. Tutaj nie przeszkadza to w niczym, abyśmy sobie tutaj to yy, jeszcze połączyli. Tak, żeby to było już takie dosyć mocne. No myślę, że jak tutaj te beczki jeszcze yy, będą zespawane w tym miejscu, to już ich tutaj nic nie ruszy. No przecież jak one są nawet z olejem, to wiem, że jak wózkiem widłowym czy coś jak się wozi, to, to przecież z nimi się nic nie dzieje, nie? Yy, także myślę, że to spokojnie yy, wystarczy, takie podparcie. No i dobra, kombinuję z tą wysokością. Tu mam taką wersję prototypową. Yy, no, co dałem znajomemu właśnie, żeby mi dobrał średnicę tego lejka. I tak, w takim miejscu jest sto dziewięćdziesiąt centymetrów od, Od ziemi sto dziewięćdziesiąt około. I myślę, że to chyba spokojnie jest wystarczająco. Tutaj sobie spokojnie możemy, ten delikatnie się tylko tam przechylimy i, i sobie to otworzymy. Tutaj wiaderko się spokojnie, nawet choćby jakieś największe, na dole zmieści, także wyżej, wyżej chyba tego nie będę yy, robił. Tak jest chyba optymalnie. Zobaczcie, jaki mi się materiał udało znaleźć na stopy. To jest yy, stary grzejnik. I mówię, co on taki ciężki? No pewnie, pewnie ma, ma pełno tego. Czasem jest taki muł się zbiera, nie? W grzejnikach. Na pewno jest pełny, zamulony tym mułem. No i przeciąłem, patrzę, kurczę, zobaczcie, jaka ścianka w grzejnikach. To jest pewnie jakiś odpad, bo widać taki jest, no, nieforemny za bardzo. Ale to nam do niczego nie przeszkadza. A na stopy będzie jak znalazł. O, tutaj takie, a nie, to farba. Myślałem, że takie jest yy, pozaginana ta rura. Dobra, także tnę drugi wymiar z tamtej strony i działamy. No i dobra, stopy spawane. I tak się zastanawiam, bo miałem tu jeszcze dać poprzeczkę w poprzek, żeby można było wózkiem widłowym tutaj to przenosić. Ale przecież yy, równie dobrze i nawet bezpiecznie będzie za to yy, jak gdyby podnosić. Także chyba z tej poprzeczki sobie zrezygnuję. Jedynie sobie wspawam tutaj po prostu taką yy, w poprzek, żeby te dwie nogi połączyć, a tutaj już nic nie będę dawał. No i dobra, silosy już postawione. A ciężkie to to? Ledwo to podniosłem. No i tak, nie wyszło najgorzej. Hmm. Całkiem nawet to w miarę te nogi prosto wyszły. Także nie będę tu już nic kombinował. W miarę to jest, powiem wam, że stabilne. Chociaż jeszcze chyba tutaj sobie to wzmocnimy. Tak jak wam to mówiłem, tą poprzeczką. I powinno być ok. Olej się leje. No jednak mogłem sobie wcześniej wymyć te beczki. Bo tak to teraz będzie wszystko ufajdane tym olejem. No ale nic, jak skończymy, to sobie pod-, podepnę yy, ciepłą wodę pod myjkę i sobie to dopiero wymyjemy. Teraz tak, spawam tutaj jeszcze te brzegi i już powinno być to zrobione na gotowo. Teraz tak patrzę, że mm, kurczę, nie wiem, czy to dobrze zrobiłem, że to tak odwróciłem te, yy, dałem na bok te, te zasuwy, bo to i tak w zasadzie chodziło mi o to, żeby to nie zawadzało, jak, jak będzie tam gdzieś wysunięte, ale w zasadzie no No nie wiem, chyba, chyba lepszym rozwiązaniem by to było po prostu dać yy, na prosto i, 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 i by było dobrze. A tak to zawsze coś ogrodnik musi wykombinować. Dobra, spawam to jeszcze tutaj yy, te poprzeczki i jedziemy to wymyć. No i dobra, jeszcze mi zostało spawać tylko z drugiej strony yy, te poprzeczki, te odkosy. Tylko co, oczywiście drutu brakło. Jak to zwykle bywa przy, przy końcu roboty. Także co, wymieniam drucik i kończymy to i biorę to na myjnię i myjemy. No i dobra, skończone. Zapomniałem, że tych denek nie miałem przecież wyciętych z góry. Teraz sobie dopiero wyciąłem. No i tak, bierzemy wózek. Idziemy. No i dobra, wymyte. I co, powiem wam, że myślałem, że to wyschnie. No i prawie, że się udało, ale zostały jednak takie trochę tutaj yy, zacieki, już to przymarzło. Także trzeba będzie jakoś to inaczej rozwiązać. No ale dla ogrodnika nie ma rzeczy niemożliwych, także tutaj zaraz sobie rozwiążemy problem z tym lodem.
Tak, żeby na jutro to było wysuszone, gotowe do malowania. No i proszę, jaka komora do suszenia. Yy, no, tak to sobie przykryłem, zakleiłem. Trochę jest yy, krótkawa tutaj po bokach, ale nawet, że tam w miarę dolega, także nieźle. Tutaj takie zostawiłem otwory, yy, że tak powiem, wentylacyjne, żeby ta wilgoć tam się nie skraplała, tylko, tylko żeby to wyszło.
Myślę o to.
Mm, tak patrzę na tą beczkę jeszcze, na ten prototyp i mówię tak, szkoda mi tego wyrzucać. Yy, może sobie to jeszcze zespawamy. Zostało mi trochę rur, to dorobimy sobie trzy nogi i będzie jako taka, powiedzmy, solowa beczułka, silosik taki pojedynczy. No, może jutro sobie skoczę do, na ten złomik i zobaczę, czy tam jeszcze nie ma tych takiej jednej zasuwy. To by już było elegancko. Tylko tak, tutaj jest ten problem, że widzicie tą jakby wargę całkiem wyciąłem i no i teraz widzicie, taka szczelina jest, nie? Także trzeba to będzie jakoś tam załatać. No, tu jest elegancko, tylko tutaj akurat jest taka największa. No nic, może się tam jakoś zaklepie czy coś. Jakoś to zrobimy. Także jeszcze sobie te trzy nogi teraz spawam tutaj. No już tu nie będę nic kombinował, oczywiście, tylko tak gdzieś w tym miejscu dospawamy sobie rurę i, i będzie ok. Dobra. To działam jeszcze z tym. Kolejna rakieta gotowa. Także będzie elewator elegancki. No, yy, pojedyncza to szybko idzie, tylko trzy rurki. Także cyk fuch i gotowe. No i dobra, tak jeszcze sobie na koniec zobaczyłem, czy to jest sens zostawiać na noc ten wentylator. I powiem wam, że wyschło fajnie wszystko. Jest takie, yy, powiedzmy, no delikatnie ciepłe. Także ta woda sobie fajnie wszystko odparowała. No i elegancko, także jutro, jutro będziemy malować. Najwyżej sobie jeszcze rano na chwilę włączę ten wentylator, żeby to się troszeczkę nagrzało i, i coś tam będziemy działać. Także do jutra.
No i dobra, kolejny dzień. I tak, wziąłem się za, za dorobienie tego, yy, jak gdyby to powiedzieć, zaworu do, do tej beczki prototypowej. Byłem na złomie, ale nic nie mieli ciekawego, także sobie dorobiłem na szybkości taki, taki tutaj, yy, powiedzmy, zasuwę. Coś yy, w podobie do, do tego w oryginale, co miałem. Tylko tak, już tutaj nie, nie kombinuję nic, tylko po prostu tu dałem tylko takie prowadnice po bokach, żeby to na boki się nie merdało. A tu już od spodu nic nie będę dawał, bo, bo wiecie, o co chodzi. No, tu tylko dałem takiej śrubę, wkręciłem jako ogranicznik, żeby to po prostu się nie, nie, nie wypadało, prawda, przy maksymalnym wysuwie. Także powinno być ok. Nawet jak tutaj będzie nacisk zboża, to myślę, że to spokojnie yy, będzie się dało zamknąć. Dobra, także co, spawamy teraz do tego i, i malujemy. Odkrywamy to i zobaczymy. Wyschło to. No i eleganckie. Już o, korozja już zaczęła chwytać. Także no jeszcze jest trochę tutaj takie wilgotne, tam gdzie skapuje z tej becz, z tych beczek. No ale niemniej jednak to nie będę na to patrzył, tylko maluję to od razu i, i tyle. Także działam. No i dobra, jak widzicie, u ogrodnika standardy, standardy lakiernicze nadal na niezmienionym poziomie. Jak mróz, to przychodzi czas na malowanie. No, ale już to chciałem mieć, mieć spokój z tym, tak jak wam to mówiłem, żeby to już skończyć. To i tak będzie pod dachem stało, także, także wiecie, o co chodzi, to raczej to yy, nic się z tym nie będzie działo.
Eee, co tam jeszcze? No nic, no fajnie ten w miarę, ten odcień w miarę przyzwoity wyszedł. Tak to wygląda. Zresztą nie wiadomo też, czy, czy to jest kolor stricte John Deere'owski, nie? Ten, ten na beczkach, bo to wiecie. To tak znowu też nie musi być idealnie to samo. No, ale nie wyszedł chyba zły, no. Taki w miarę, w miarę chyba podobny. Jak na takie, jak na takie coś to może być. No i dobra, także poczekam chwilę, aż to wyschnie. Słoneczko jakieś tam jeszcze jest, także yy, sobie to troszkę odparuję. No i by było na tyle chyba. Także. No i dobra, tutaj sobie to na razie ustawiłem. Nie jest to miejsce docelowe, docelowo to będzie stało tak jak tam gdzieś ten żółty rozsiewacz. Tylko tak, na razie tam nie ma miejsca. A poza tym planuję sobie tam wylać dopiero posadzkę betonową i dopiero tam to sobie ustawimy już tak na miejscu, nie na miejscu docelowym. Także tak to wygląda. Myślę, że się New Hollandy nie pogniewają za takie towarzystwo. No ogólnie jak jeszcze nie zgadliście, do czego to będzie służyło, no to, yy, to po prostu do przetrzymywania yy, paszy dla zboża i, i paszy zmielonego zboża dla, dla kur. Po prostu na cele takie, no, przydomowej hodowli, no przecież tam jest ile? Z dwadzieścia kur. Także one tam kto wie ile nie jedzą. A tak to wiecie, zasypie się taki silos i już tam na jakiś czas wystarczy. A tak to wiecie, z tych worków to zawsze o, yy, sporo zawsze się marnuje z yy, jakieś myszy, szczury. Zawsze to przegryzają, wysypuje się ten materiał. Yy, paszy tak samo się, źle to się wszystko nabiera. A tak to wiecie, już nasypujemy sobie do, do takiego silosu. I jak tam yy, mama czy żona będzie chciała sobie nabrać tej paszy, no to postawi sobie wiaderko pod spód, otworzy je, nasypie ile trzeba i, i już to będzie takie bardziej trochę ucywilizowane. No, do jednego pójdzie tak, yy, chyba co, kukurydza, pszenica, pszenżyto, no i to zmielona, ta zmielona pasza, także taki będzie skład mieszanki. Dobra, także co, ja tutaj yy, idę po te rączki, znaczy rączki, te, te zasuwy, bo też je trochę przemalowałem. A, tylko zapomniałem sobie tych jeszcze pomalować. Holender, dobra. No nic, włożymy tak na razie, a później jak sobie wymalujemy te, te co tutaj przychodzą, to dopiero sobie to założymy. Na razie może być bez tego. Także działam jeszcze i za chwilę kończymy.
No i dobra, gotowe. Materiał nasypany. Tylko tak, jeszcze wiecie, co by się przydało? Tutaj takie wzierniki, żeby można było ewentualnie ze dwa, powiedzmy tutaj i, i tak w połowie, żeby można było kontrolować na bieżąco yy, poziom tego, bez, bez konieczności wchodzenia. Pszenica się nie zmieściła. Pszenżyta jeszcze dwa worki zostały, także na bogato. Yy, wszędzie jest po pełno. Tylko kukurydzy mam gdzieś połowę. No i powiem wam, że ten jest całkiem stabilny. Ten trochę gorzej, bo zobaczcie, on się tak kołysze. Myślałem, że on będzie najbardziej stabilny, ten pojedynczy, a zobaczcie. Nie wiem, czy to będzie widać. Po prostu tak delikatnie się kołysze. Znaczy, no oczywiście o przewróceniu nie ma mowy, żeby tam sam siebie się przewrócił. A niemniej jednak jest tak, powiedzmy, nie jest taki stabilny jak te, bo te no to, to praktycznie yy, praktycznie tak na sztywno, nie? No i co, już tu ogrodnik robił testy, nawet szkolenie było dla pań domu. I mamy cyk. Otwieramy sobie delikatnie i nam leci. Ile tam potrzebujemy. Najgorzej kukurydza się otwiera, nie wiem dlaczego. Pszenica i pszenżyto to już nie ma z tym problemu żadnego. No, nawet fajnie to funkcjonuje. I cyk.
I gotowe, także można sobie robić mikstury na bieżąco. Dobra, wsypiemy tutaj. Także tak to wygląda. Aha, no i co, te deski sobie dałem na, na ten, na dno, bo tak troszeczkę jak leżało na ziemi, to troszeczkę tak za nisko było to wiaderko. Chociaż też nawet się całkiem fajnie to zasypywało, nie rozbryzgiwało jakoś. Ale tak myślę, że będzie wygodniej brać z tej pozycji niż, niż z ziemi, nie? Wiecie, o co chodzi. No, także co, tyle na dzisiaj chyba. Projekt gotowy. Jeszcze wystarczy tylko, nie mam takich śrub, żeby te, te ograniczniki przykręcić. Tutaj sobie to przykręcimy i już będzie na, na tip-top. Także co, na dzisiaj tyle i tradycyjnie do następnego. Cześć, trzymajcie się.